Także cześć, jestem Patryczek, witam was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w grę pod tytułem Retro Pixel Hardcore Parkour. Jest to najbardziej denerwująca gra, w którą grałem. Przeszedłem ją już dwa razy, ale postanowiłem przejść ją razem z wami, ponieważ tyle emocji, ile ona dostarcza, no to żadna inna gra nie dostarcza, okej? Umówmy się. Geometry Dash może się tylko z tym równać. Także co, wyłączę sobie tutaj panel retro, ponieważ on może być niefajny dla waszych oczu na YouTubie. No i New Game. Zaczynamy sobie taką kostką. Kostka się zgubiła ogółem w... Nie wiecie jest to, nie? Jesteśmy takim panem kropkiem. No i ogółem, no to tu fabuła jest tak jakby żadna, no bo nasz ziomek mówi, że nie wie gdzie jest, nie wie co robi, a później znajduje wyjście i tyle. Ale... Oj, co ja zrobiłem? A, właśnie wyszedłem z poziomu. Bardzo dobrze, Patryku. Zarąbiście rozpocząłeś giereczkę. No i ogólnie sam wstęp jest taki dość, no bez sensu w sumie, ale sama rozgrywka później i to jak trafiamy na poziomy, które są tak strasznie pojebane, gładko mówiąc, no to już odrabia nam cały feeling z tego fatalnego samouczku. Dobra, może tu wskoczę po prostu, bo na razie tak jakby nie umiem. Tutaj chyba na lewo? Tak, dokładnie. No i tak ten samouczek, no mówię, są bramy. Ogółem założenie każdego poziomu jest dotrzeć do bramy. Jeżeli dotrzemy do bramy, odpala nam się następny poziom. Te samouczkowe poziomy to jest chyba tam 4 albo 5 takich poziomów, w których jesteśmy po prostu w ciemnym pomieszczeniu. No i kończymy to pewną rzeczą, zaraz zobaczycie prawdopodobnie. Na razie tutaj ogółem ta brama będzie się respiła w różnych miejscach, teraz chyba będzie na prawo, tak jest. Na końcu chyba na samej górze. Także zobaczymy po prostu, jak nam tutaj pójdzie. No i ogółem zapraszam was oczywiście do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, ponieważ myślę, że ta seria mogłaby wypalić, ale z waszą oczywiście pomocą i zaangażowaniem, jakim oczywiście byłyby łapki i tak dalej, ponieważ no ja już zagrałem tę grę dwa razy, także nie robię tego dla siebie, a bardziej dla was, ponieważ ta gra naprawdę jest strasznie, strasznie mocna, że tak powiem, jeżeli chodzi o poziomy i ich trudność. No ale to już zobaczycie w późniejszych etapach, no nie? Pierwsze etapy to nie są aż takie fatalne. W pierwszych etapach nawet można chwilę się nie denerwować, ale jeżeli dochodzimy do pewnych obszarów tej gry, no to już zaczyna się troszeczkę problem. Tutaj chyba musimy, o właśnie, zejść na dół, żeby otworzyć, żeby wejść do bramy. Nie jest to złe, ogólnie trochę coś mi się zrobiło w mordzie. Jakaś afta i po prostu mnie tutaj troszeczkę denerwuje też, że mogę czasami mówić troszeczkę dziwnie, ale to już tak jest, no i zobaczymy, jak to będzie nam szło. No i dobrze, mamy kolejną bramkę, także zaczynamy już naszą przygodę w pełni. To już są normalne poziomy, to już nie jest nic trudnego, no i warto zbierać diamenciki, ponieważ do poziomów, które ominiemy albo przejdziemy, nie możemy Nie możemy wrócić, albo z tego co pamiętam, że nie możemy wrócić, a może możemy, nie jestem pewien, ale no warto zbierać te diamenciki, bo za diamenciki możemy odblokować super ekstra trudne poziomy. Na szczęście, jeżeli zbierzemy diamencik, to możemy już się zabić i wrócić normalną drogą do bramki, co jest spoko opcją, myślę. No i teraz tak, robimy tak, tak i teraz tak, lepiej sobie spaść po diamencik. Tutaj jeszcze nawet wyjdziemy bez szwanku z tej tutaj przeszkody. No i myślę, że spoko byłoby po prostu jakoś tutaj porobić te chaptery. Chaptery zmieniają się kolorem tła. No i mówię, ja grałem oryginalnie jeszcze z tą taką wersję z takimi falkami. Teraz tak, to będzie chyba pierwszy, środkowy, nie, pierwszy, ostatni. Tylko trzeba uważać, żeby nie dotknąć tego, no nie? Tak. Tak i tak. Nie! Jakim cudem? Dobra, bierzemy tak. Hop, hop. Dawaj. Dawaj i jest. Dobra, mamy kod zrobiony. No i okej. Nie było to jakoś fatalnie trudne, ale problem jest to, jeżeli przez przypadek klikniecie po prostu inny kod, no nie? W sensie inny przycisk. Teraz tak, tutaj mamy taki typowy <laughs> typ przeszkody, czyli kolce. I musimy je omijać po prostu w taki sposób. To jeszcze nie jest nic trudnego, bo naprawdę na późniejszych etapach to będzie o wiele trudniej. Będziemy mieć takich kolcy bardzo dużo. Ale powinienem też na rozgrzewkę, no nie, bo nie grałem trochę w tą grę, żeby nie było, że tryhardowałem przez ostatnie 2 tygodnie i tłukę ją cały czas. Tylko po prostu... Aha. Kojarzę też ją troszeczkę, no nie? Bo przeszedłem ją 2 razy. No ale ogółem, no to te kolce nie są zbyt fajną rzeczą. Ale nie jest to nic strasznego. Są straszniejsze rzeczy w tej grze. Kurde, co ja robię? Myślę, same kolce to podstawowa rzecz, która nas zabija, ale ich kombinacja w późniejszych etapach jest naprawdę zabójcza i myślę, że możemy tutaj nieźle się zaskoczyć i pewne też zmiany, jakie nastąpią w samej rozgrywce. Tutaj możemy sobie przejść przez ten guzik, bo on się wciska na parę razy, że możemy kliknąć raz i pójść po diamencik. No i właśnie trafiłem w diamencik. Naprawdę? No, diament, chodź tutaj. Dobra, trzeba było tak zrobić. Dobra, kliknęliśmy przycisk. No i jest teraz zielony kolor. Mamy kolejny chapter też. W tym chapterze się z wami żegnam. Trzymajcie się na razie, hej. No a my się widzimy w następnym zielonym chapterze. Let's go!